Cześć, witajcie, ja dzisiaj przedstawię wam najnowsze informacje ze świata LEGO Ninjago, dlatego dobijamy tradycyjnie do tysiąca łapek w górę pod tym materiałem oraz zachęcam was do zasubskrybowania mojego kanału, a dla motywacji wyświetlam ostatnich dziesięciu nowych subskrybentów. Koniecznie oglądajcie do końca. Jak pewnie dobrze wiecie, finał sezonu piętnastego za granicą jest już dawno za nami i w tym roku to najprawdopodobniej tyle, jeśli chodzi o nowe sezony Ninjago. Natomiast nie zapominajmy, że bieżący rok to jedno wielkie świętowanie dziesiątych urodzin LEGO Ninjago. Ostatnio na stronie lego kropka com, jak i oficjalnym kanale LEGO w serwisie YouTube pojawiło się coś takiego jak Lego Ninjago Vlog. Gdy to zobaczyłem, to pomyślałem, okej, o co tu chodzi, bo od razu widać, że to nie jest takie typowe Ninjago, chociażby pod względem formatu. Tak w skrócie to Jay oraz Nia zostali vlogerami. Obecnie przebywają na Perle i zmierzają w stronę wyspy, która jest już nam dobrze znana, a przynajmniej osobom, które oglądały sezon czternasty na przykład w serwisie YouTube. W trakcie trwania tego filmiku możemy zauważyć w tle trochę smaczków związanych z poprzednimi sezonami Ninjago. Widzimy przede wszystkim smoczą zbroję z dziewiątego sezonu, wyrodki, które mogą być nawiązaniem do czwartego sezonu oraz ostrze, które jest artefaktem z jedenastego sezonu. Oglądając ten vlog odniosłem wrażenie, że jest to po prostu akcja zachęcająca do korzystania z aplikacji LEGO Life i wrzucania tam swoich autorskich konstrukcji, które będą później prezentowane w trakcie przyszłych ninja vlogów. No niby fajna sprawa, ja się w ogóle dziwię, że LEGO Life ciągle funkcjonuje, bo ta apka ma jednak ponad cztery lata, a to dość sporo jak na aplikację LEGO. Z samego tego ponad dwuminutowego odcinka możemy się dowiedzieć, że raczej możemy liczyć na regularne vlogi, które będą przedstawiały relacje z wyspy. Ciekawe, czy będą też inni ninja. Warto dodać, że nie jest to taka typowa animacja, tylko została tu wykorzystana technika motion capture, czyli przechwytywanie ruchu. Technika ta jest stosowana w filmach i grach komputerowych, polega na przechwytywaniu trójwymiarowych ruchów aktorów i zapisywaniu w komputerze. W zeszłym tygodniu również na stronie lego kropka com pojawiło się coś ciekawego. Za bardzo nie wiem, jak to nazwać, ale uznajmy, że jest to gra, która polega na osiągnięciu mistrzostwa, a zarazem ma nas przygotować do bycia ninja. Brzmi super. Na samym starcie wita nas mistrz Wu ze zwojem, który w rzeczywistości jest filmikiem, oraz kompleks świątynny składający się z trzech budynków. W pierwszym z nich znajduje się muzeum i muszę wam powiedzieć, że to muzeum jest po prostu cienkie. Jeśli oglądacie Ninjago, to naprawdę nic was nie zaskoczy, zwłaszcza że większość przystanków w tym muzeum to po prostu filmiki z oficjalnego kanału LEGO związane z Ninjago, a w trakcie tych materiałów to głównie przewijają się jedynie urywki z różnych odcinków Ninjago. Graficznie wystawa wygląda znakomicie, ale tak jak już wcześniej wspominałem, po kliknięciu przenosi was na przykład do zwiastunu szóstego sezonu LEGO Ninjago i to w zasadzie tyle, jeśli chodzi o tą część świątyni. Druga część świątyni, czyli ta na samym środku, jest zarazem najważniejszą częścią, ponieważ tutaj mamy poznać sześć cnót, które pozwolą nam zgłębić tajemnicę ninja, a te cnoty to odwaga, równowaga, rozsądek, uczciwość, wspaniałomyślność i ciekawość. W środku świątyni jest sześć okienek i każde z tych sześciu, a w zasadzie pięciu miejsc, bo od czegoś trzeba zacząć, po prostu musimy odblokować. Idea tych okienek jest zbliżona, po kliknięciu odpala nam się historyjka, a później do niej mamy grę.
Po pomyślnym przejściu otrzymujemy kod do odblokowania kolejnego okienka oraz możliwość pobrania plakatu z bohaterem, którego dotyczyło okienko i tutaj warto się zatrzymać, bo ja w zasadzie mówię wam o tej grze wyłącznie z uwagi na te stroje. W ostatnich dniach na Instagramie zrobiło się o nich dosyć głośno i padają podejrzenia, że to właśnie mogą być przyszłe stroje ninja. Kto wie, może, może, ale sporo elementów jest zapożyczonych z poprzednich sezonów, między innymi element Forbidden Spinjitzu. Jestem zdania, że raczej kolejnej tego typu partii minifigurek nie będzie, a nawet jeśli to wszystko byłoby prawdą, to co tam robi Nia, ale w sumie wszyscy wiemy, jak to się skończy. Ewentualnie te stroje mogłyby jeszcze zagościć w Lego Ninjago Legacy, ale wątpię, pewnie to takie stroje na potrzeby gry. Czas pokaże. Ostatnia część to arena i mamy tam dostępne misje, dzięki którym podszkolimy nasze umiejętności ninja. Po wejściu do tej areny mamy charakterystyczne gongi, które po kliknięciu przenoszą nas do misji, ale tak szczerze to ja u siebie zaobserwowałem tylko jedną grę, która jest związana z piętnastym sezonem. Polega na kierowaniu łodzią podwodną, więc faktycznie taka umiejętność sprawi, że zostanę ninja. Niedawno odwiedziłem stronę Amitu i natknąłem się na katalog, między innymi z książkami LEGO. Skoro to materiał o Ninjago, to interesują nas właśnie produkty z tej serii. W tym roku pojawią się trzy istotne tytuły. W czerwcu swoją premierę będzie miała książka Lego Ninjago Klątwa Kociego Oka, o której wam już opowiadałem. Natomiast we wrześniu czeka na nas skrzynia przygód z perły przeznaczenia. W środku znajdziemy dziennik pokładowy, mapę i ta mapa jest po prostu fenomenalna. Można już ją było spotkać na różnych stronach internetowych, nawet ją sobie wydrukowałem z dwa miesiące temu i mamy tam między innymi różne lokacje, które znajdują się w krainie Ninjago. Do tego pakietu będzie też dołączony mini zestaw składający się z pięćdziesięciu dwóch klocków oraz minifigurka mistrza Wu i powiem wam, że w tej kwestii to akurat się nie postarali, a ostatnią taką ważną pozycją będzie Księga Żywiołów z Lego Ninjago. Premiera jest zapowiedziana na październik, a w środku zapowiadają między innymi ciekawostki, mnóstwo anegdot. Liczę, że to będzie książka co najmniej na poziomie Księgi Spinjitzu. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek wam się spodobał. Dajcie znać w sekcji komentarzy, co myślicie o ninja vlogach, strojach ninja oraz o książkach z Ninjago, a przynajmniej o okładkach. Może macie odmienne zdanie w niektórych aspektach. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, cześć!